Cześć, witam was w kolejnym materiale z gry RoboCop Rogue City Unfinished Business. Zabójczy Gambit, ciąg dalszy zadania.
Long time no see, RoboCop. I'm guessing you're also here for the security room?
Przejmij kontrolę nad pulpitem sterowniczym w pomieszczeniu ochrony.
Let me help you. I'm sending the bridge your way.
Appreciated.
Spoko.
Just a moment, and you get there.
What are you doing here?
Funny thing, actually. Remember when I told you I'm going to propose to Stella? Well, I ordered this fancy ring made of eco-asbestos, but the parcel is stuck in this warehouse. Our wedding is getting closer. I can almost hear the bells.
Those are not bells. I.
Dobra, masa dronów wyleciała na mnie, uwaga. To jest skomplikowane misje, tyle przeciwników do strzelania. Podoba mi się, naprawdę mi się podoba. Coś jeszcze lata? Gdzieś jeszcze tutaj są, patrzcie. Tu u góry. Mam granatnik, ale jeszcze go zatrzymam, bo coś może wyskoczyć, tak jak teraz widzimy na mapie, że jest więcej tych przeciwników, tylko gdzie? Są u góry? No patrzcie, czy ja mogę tak nich strzelać do nich, zobaczmy. Oberwał. Po nogach, okej. Wejdę do góry jednak, żeby było bardziej ciekawie. Potraktujemy ich może granatnikiem? Proszę bardzo. Oj, nie trafiłem. No oberwał? Ten tak samo oberwał, super. Zostały mi tylko dwa naboje. Tu jeszcze sobie dron utknął. Teraz jest spokój. Tu jest kolejny. Dobrze. Patrzcie, jak się ustawili. Jak kręgle. Nie trafiłem ich. Bez przesady. No nie, no nie wierzę. Takie zmarnowane okazje. Niedobrze.
Okej. Ile tych jeszcze dronów? Idą kolejni. Ej, bo zaraz zginę. Tu już się robi ciekawiej. Spokojnie, RoboCop. Tam są, tam są. Wyrwał. Chodźcie. Okej. Te drony. Pozbądź się ich, pozbądź się ich. Gdzie są jeszcze przeciwnicy? Gdzieś ich widzę na mapie, ale nie wiem, gdzie są. Tam jest snajper. Jakby czaśnie takim jednym, to już po mnie. Nie wiem, co mają, ale mają potężną tą amunicję. Jest kolejny. Dajcie coś fajnego. W sumie tutaj było coś takiego. Jest i kolejny.
Mercenaries are at the door. Shit. Tell Stella that I loved...
Poradzimy sobie. Naładuj się, Robuś. Tam coś było do zabrania. Eee, co? To trzeba było otworzyć? Czy jeszcze nie mogę? Nie, za-, zablokowane, okej. Tutaj przejść nie możemy. Amunicję sobie zabierzemy. Przeładuj to. Te trzysta naboi się przyda, nie? Tędy. Mamy security room. A tu jest Steve! Wow!
<sighs> Yet again, you saved me. Sorry, but I don't think I'll ever repay you.
No need.
I can't wait for when it's all over. I need to tell her. Now.
Good luck.
No i super trofeum kolejne wpadło, już tylko zostały trofea fabularne. I będzie platynowe trofeum. Przejmij kontrolę. Czyli stąd nam Steve pomagał. Super. Pierwsze ogarnięte, tutaj znajdziek nie ma.
Didn't work. Can we switch to my plan? Let me know when you change your mind.
No nie wiem, czy ci powiemy, Mirando. Dobra, i drzwi się tutaj otworzyły. Bo nadal nie mogę przejść na drugą stronę, no bo jest zablokowane. Idźmy tędy.
Będzie jeszcze strzelane, bo zostało nam jedno pomieszczenie. Mamy kolejną skrzynię O C P. Ja już nawet na nie nie zwracam, chociaż możemy zobaczyć, jakie mamy te, e, płytki. siedem trzy, siedem dwa, trzy jeden. To co mam, to mi odpowiada. Tak naprawdę. Mi osobiście. Teraz co? Kolejne miejsce, gdzie nas nie było. Już naprawdę końcóweczka gry. Gdzie, gdzie, gdzie z tym granatem, panie? Ej! Nie lubię jak, jak tak trzęsie się wszystko. Wtedy tracę całkowicie kontrolę nad strzelaniem. Co to wszyscy? Tam jeszcze ktoś jest w oddali. To nie jeden. Dobra, oberwał i gdzieś jeszcze jeden widzę. Pozbierajmy sobie rzeczy. Tutaj wszystko, jak rozumiem, tak jest. Pewnie otworzę drzwi, mamy kolejną broń. Ło! Dobra. Wychodzą kolejni. Ale w podkoszulkach to łatwiej się strzela. Nie chcę waszej broni, macie słabą. Ja tam wolę... No siema, no cześć. Dobrze, musimy się przebić. Pewnie przez ścianę już widzę. Zaraz to zrobimy. Zabieraj ogniwo. Czy ja tutaj przejdę? Co mnie blokuje? A, ta ściana niby, okej. Czyli muszę się przebić. Dobra, oberwali. Tam jeszcze wystaje ręka. No właśnie. Jest i kolejny. Uuu, dobra, oberwał.
Wszystko? Wszystko. Dobra, a wydam sobie jeszcze punkt umiejętności na co może? Skanowanie. Niech będą rykoszetujące kule, rozpraszają się i trafiają więcej wrogów. Niech będzie. To ciekawe, tych bardziej opancerzonych RoboCop nie może rzucać nimi, szkoda. Kolego, ja już mam twoją broń. A ile mam w ogóle amunicji? sto sześćdziesiąt zabieram. Przeładowanie? Komputery przejmij. Pewnie tu się drzwi otworzą. Czy na nas coś jeszcze wyskoczy, czy już to wszystko i dojdziemy spokojnie w kolejne miejsce? Zaraz się przekonamy. Na razie jest cicho, patrzcie.
The gate's still closed. Are we switching to my plan, or do you want to do more legwork?
Pleasures of being a beat cop.
My plan, then. I'm getting close to the gate.
Don't.
Too late. I'm already there and I'll try to open it manually. Better hurry.
Dobra, spieszymy się, bo Miranda znowu chce coś zrobić na własną rękę. Spotka się z Mirandą przy bramie.
There you go. No risk, no reward.
Tutaj jest, okej. Otwieraj kolejne.
Shit.
Uratuj Mirandę. Dobra, idziemy. Gdzie my jesteśmy na mapie jeszcze? Tutaj idziemy. Super. No, żeby nie było za łatwo, pozamykali nam bramy. Miranda idzie, okej. Już ją ktoś pojmał. Znowu. Ciekawe, gdzie ją znowu zaprowadzą. Czyli musimy znowu coś pokombinować, żeby się przedostać przez te ogrodzenia. Dobra. To jest... Oż ty! Kurde, mnie przestraszył. Się zapatrzyłem.
I mnie przestraszył, wyskoczył mi nagle. Dobra. Teraz tak. Tu pamiętam, byli my. Kilka materiałów wstecz. Tak się zastanawiałem, czy my tu byli, czy nie, jako najemnicy. Ale jednak nie, teraz idziemy jako RoboCop, tak myślałem. Dobra, mamy siłownię. Mamy lotników. Tu już za oknem cisza, nie? Idą kolejni. Nie no, te ostatnie odcinki to będzie, no, tylko strzelanie. Tylko strzelanie. Ej, ej, drony. Ostrożnie, RoboCop. Tutaj wszystko, nie? Tędy myśli jako najemnik, pamiętamy. Do biura Gravesa. Chodźcie, chodźcie.
We cannot hold that position.
Co to jeszcze? Drony, okej. Nie no, naprawdę. To musi być ostatnie gry, skoro już tyle tych wszystkich przeciwników jest. Tam jest lotnik. Okej, oberwał. Super. Ciężko pancerzony tak samo. Podleczę się, pozbieram sobie jeszcze te ogniwa, póki dają. Zmiana broni. Malutko mi zostało. Gdzie on jeszcze jest? Tu jest. Tu mi wyskoczyli. Ale co jest? Nie mogę... Przeładuj.
Mają granatnik, super, zaraz podmianka będzie. Tylko... Gdzie jest ten granatnik? Gdzieś go widzę tam, idzie. No chyba oberwę. Nie, jeszcze, patrzcie! Teraz dopiero. Tu tak samo byli wraz z misją fabularną. Gdzie teraz? Na dół. Jest zbyt cicho. No właśnie, o tym mówiłem. Mamy te, te prototypy. Już wszyscy? Super. Gdzie teraz jaką broń, granatnik? Dobra, jak to, to pistoletem sobie poradzę, no. Uratuj Mirandę. Aha. Super, ekstra dużo przeciwników.
Engage!
Może się gdzieś schowajmy. Nie, nie tak. Podmianka, robuś. Tyle. Postrzelane. Tam są jeszcze. Dobra, jakaś fajna broń by się przydała. Ciężki karabin, niech będzie. Gdzie? Skąd?
Okej. Tutaj oberwał, super. Gdzie, skąd? Gdzieś jeszcze jeden jest przeciwnik, ale nie widzę go. Tutaj. Skąd? Nie! Latający. Chodź tutaj, dziadu, dobra. Tu bym się mógł schować na chwileczkę. Czy czekać? Wymierzyć? Tam są. I rozkoszować się tym, jak ob- obrywają. No naprawdę jest to wspaniałe. To tam jeszcze. Tu wychodzą. Mam tylko jedno z O C P ogniwo do leczenia. Niedobrze. Obierzesz ich? Dobra, snajperzy, kurde. A ja tam wystrzeliłem tą beczkę niepotrzebnie. No a kto wiedział, kto wiedział, tam jest kolejny. Okej, oberwał. I jeszcze jeden gdzieś ciężko opancerzony. Tutaj, tutaj. Gdzie on może ukrywać się? Tu jest. Okej. Wow, naprawdę było ciężko. To jest granatnik, ale to jest pewnie ten pusty, co ja miałem, tak? No tak jest.
Podleczyć się. Zebrać to, co ma się zebrać. Rozglądnąć się, czy nie ma więcej amunicji. Jakichś fajnych broni. Ogniwo U C P S. Tu jest kolejne. A to jest ten karabin. Dobra, niech będzie też. W sumie... Chyba że jeszcze zobaczmy. Patrzcie, tu jest granatnik. O, ma dwanaście. I to sobie zachowam. Idziemy ratować Mirandę. Tutaj wszystko ogarnięte. Tu mogliśmy wyłączyć wieżyczkę, ale udało nam się. Zabójczy gambit. O, mamy podsumowanie. Ciekawie zapowiada się kolejna misja, więc w tym momencie sobie zakończymy. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć! Cena A. No i świetnie, trzy tysiące punktów, chyba maksymalna.